To jest dzisiaj mieszkająca w Lwowie polska dziennikarka i publicystka pani Maria Pyż. Witam serdecznie, pani Marysiu.
Witam, panie Marku, witam.
Za nami 1 listopada, czyli Dzień Wszystkich Świętych, tak samo Dzień dla Dusznych, wielkie święto dla Polaków, dla katolików. Jak ten dzień wyglądał we Lwowie?
Powiem szczerze, że wyglądał bardzo pięknie, chociaż skutki na gardle tego dnia odczuwam do tej pory, dlatego że stałam na cmentarzu od godziny 8 rano, a było chłodno, był wiatr, co prawda później było piękne słońce, jak nigdy, dlatego że przeważnie we Lwowie w dniu 1 listopada już leży śnieg. Ale mieliśmy jak co roku akcję Światełko Pamięci dla cmentarza Łyczakowskiego i chodzi o to, aby zapalić znicze na grobach, które już są dawno zapomniane, na których nic się nie dzieje, nikt się nie odwiedza i po prostu, aby wspomnieć o tych ludziach, dlatego że to też byli Polacy. Przede wszystkim to byli ludzie pochowani, mieszkańcy tych terenów i dla nas to jest bardzo ważne, bo od niedawna taką akcję organizuje Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej tu we Lwowie i w tym roku przyjechało z Polski około 30 tysięcy zniczy, które zostały rozstawione, zapalone na całym cmentarzu. Oczywiście na cmentarzu obrońców Lwowa tak samo jak co roku płynęły biało-czerwone znicze. Sprawia to piękne, niezapomniane wrażenie i strasznie się cieszymy, kiedy wolontariusze z różnych polskich organizacji, wszyscy mają swoje punkty wyznaczone na całym cmentarzu i mogą włączyć się w tą akcję, mogą zapalić ten znicz pamięci, dlatego że naszym rodakom to się po prostu należy.
Tak, no ale czy ta cała akcja już się zakończyła, czy będziecie dalej działać, aby te groby nie były zapomniane?
Aby te groby nie były zapomniane, działamy przez cały czas. 2 listopada miała miejsce msza święta uroczysta na cmentarzu Janowskim. Był to we Lwowie taki cmentarz określany jako dla biednych, dlatego że Łyczaków był dla bogatszych, a Janowski, no niestety tam byli mniej zamożni ludzie pochowani. Ale na cmentarzu Janowskim także jest kwatera Orląt Lwowskich, czyli obrońców Lwowa. Także tam odbyła się akcja zapalenia zniczy, co prawda na mniejszą skalę, dlatego że niestety ten cmentarz jest często pomijany, on jest zapomniany i jest prawie zniszczony. Dlatego że jest taka przykra sytuacja, że co roku znika na tym cmentarzu około 200 polskich nagrobków. Po prostu to jest cmentarz działający do tej pory i nagrobki, które nie są odwiedzane, często są przekopywane i zamieniane na obecne nagrobki ukraińskie, a też często stykamy się z taką sytuacją, że nawet nagrobki na cmentarzu Łyczakowskim, czyli znani polscy działacze, na przykład twórca i rektor Politechniki Lwowskiej Julian Zacharewicz, no to ma napis obecnie w języku ukraińskim. Nie wiem, czy w grobie się przewraca, ale ten napis polski po prostu zmieniono na ukraiński. I na cmentarzu Janowskim jest sytuacja podobna, ale na większą skalę, dlatego tak jak mówię, Co roku pozbywamy się około 200 polskich nagrobków. I dlatego niedawno Towarzystwo Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej podjęło się takiej akcji, aby odnawiać ten cmentarz, aby w miarę swoich skromnych możliwości porządkować nagrobki, odnawiać, dbać o grobowce i moim zdaniem naprawdę warto je wspomóc. Warto wspomóc tych ludzi, którzy chcą się tym zajmować, dlatego że to są ludzie, nie są młodzi, a są w wieku. I nawet interesując się tym w internecie, no to można wpłacać na konto Fundacji Mosinga, która jest zarejestrowana w Zielonej Górze, pieniądze na ten cel charytatywny, aby cmentarz Janowski we Lwowie jednak istniał.
Mamy listopad i jak będziecie obchodzić, jak Polacy będą obchodzić we Lwowie Święto Niepodległości Polski?
Oczywiście będziemy prawie wszyscy przyklejeni do telewizorów bądź do monitorów komputerów, dlatego że Marsz Niepodległości no niestety w telewizji nie pokażą. Pokażą w migawce TVN-u, ale tam jakieś rozróby albo prowokacje czy coś w tym stylu. Ale ludzie oglądają transmisję z Marszu Niepodległości, oglądają transmisję zmiany warty honorowej przy grobie nieznanego żołnierza i kiedy wzywa się na apel poległych obrońców Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, to jest naprawdę wielkie przeżycie dla każdego lwowianina, dla każdego mieszkańca ziem utraconych. I tak samo no tutaj też mamy swoje miejscowe, lokalne uroczystości. Oczywiście będzie w katedrze msza święta celebrowana przez metropolitę lwowskiego arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego i odbędzie się oczywiście uroczyste złożenie wieńców przez wszystkich przedstawicieli polskich organizacji we Lwowie na cmentarzu obrońców Lwowa. I to są te uroczystości skromne, w których możemy wziąć udział, ale oczywiście każdy pilnie śledzi to, co w tym dniu wydarzy się w Polsce.
Wiem, że w listopadzie odbędą się w Warszawie Dni Lwowa i co może nam Pani powiedzieć na ten temat?
Dni Lwowa w Warszawie to jest coroczna edycja, którą zawdzięczamy Towarzystwu Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich z Warszawy. Taka inicjatywa odbywa się nie tylko w Warszawie, ale także w każdym innym mieście, o czym wspominała nasza przyjaciółka z lwowskiej fali Radia Katowice, Danuta Skalska, która też bardzo pilnie strzeże tych obchodów, która je organizuje i co roku bierze czynnie w nich udział jako rzecznik Światowego Kongresu Kresowian. A w tym roku w Warszawie w dniach 26, 7, 8 listopada, no to mam nadzieję, że jeśli wszystko ułoży się tak pięknie, jakbyśmy tego chcieli, to pojadą przedstawiciele wszystkich organizacji polskich z Lwowa, pojadą prezesi ze swoimi pomocnikami i w tym roku nastąpi coś takiego po zmianie rządu w Polsce, że wytypujemy problemy, które najbardziej bolą Polaków tutaj za wschodnią granicą i będziemy jakoś mogli wspólnie z tym walczyć, dlatego że problemów mamy mnóstwo, chyba każdy z nas o tym wie i trzeba o tym mówić, trzeba to przekazywać dalej, trzeba przekazywać do mediów tak zwanych mainstreamowych, aby ktoś nami się wreszcie zainteresował i mamy nadzieję, że to będzie miało miejsce właśnie na Dniach Lwowa w Warszawie w końcu tego miesiąca.
Gościem Radia Polonii 2000 była dzisiaj prosto z Lwowa redaktor Marysia Pyż. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.